W noci tej deszczemnym korydorom my raptom BAC! Włosia, dybki, muraszki po szkili. Jak se skazaty polskoju? Dziwis dali. Bude straszno ciekawo. Cześć! Tu Eugenia z Centrum Nauki Języka Polskiego Polonista Center i dzisiaj mamy specjalny halloweenowy odcinek o strachu. Toż pierwszy wyraz u mnie włosy staje dybki. Włosy na głowie stają mi dęba. Na przykład. Włosy na głowie stają mi dęba, kiedy słyszę, że w języku polskim są 7 przypadków. Drugi wyraz przyprawić kogoś o dreszcze, co kiedy aż moroz po szkiri. Na przykład, myśl o egzaminie z języka polskiego. Przyprawia mnie od dreszcze. Trzeci wyraz c: strachy na lachy. Po naszym c no prosto straszyłkę. Na przykład egzamin z polskiego? Strachy na lachy? Przecież Polonista Center wszystko wyjaśnił. Czwarte: strach ma wielkie oczy. To boimy się więcej niż trzeba. Nie bój się. Nie bój się polskiej gramatyki strach ma wielkie oczy. Albo myślałam, że odmiana przez przypadki jest straszna, a to całkiem proste strach ma wielkie oczy. I piaty wyraz strach się bać, jakiej się jakiś koszmar czy żach. Na przykład, co tu się dzieje strach się bać albo ceny tak wysokie, że strach się bać. А тепер скажи в коментарях, яка фраза тобі сподобалася найбільше, і не забудь підписатися на наш канал, щоб не пропустити ще більших цікавих міні-лекцій, чи польську без страху.